Szumiały mu nasze wierzby i nasze topole, i ten ciężki kłos pszenicy, co złaca role. Szumiały mu cichą pieśnią zielone dąbrowy i te trzciny nad jeziorem i ten bór sosnowy. On chodził skróć tych szumów zasłuchany w dale i w przestworze bezgranicznym topił swoje żale. I w topole się przemieniał w kłos pszenicy złoty, a łanami szła pieśń cicha łkającej tęsknoty. Sosnowego boru szepty płynęły mu z duszy, tajemniczych pełne zwierzeń w przedwieczornej głuszy.
Pajęczyny wiotkie przędze otulają rżyska, a w moczarach zmarła woda opalami błyska. Smętek idzie po przydrożach, liście z drzewa strąca, a źrenice mu wypala zorza konająca. A tam dziki wiatr się zrywa, stodół zdziera strzechy, boleść tylko i żałoba, a nigdzie pociechy. A tam pożar wszczął się krwawy, płoną zlane nieba. Hej, umrzemy z nędzy, z głodu, zabrakło nam chleba. A tam czarny wóz się toczy, wrony nad nim kraczą. Księża pieją miserere, hejże w taniec z rozpaczą.
Rżnij, muzyko, a ty, Żydzie, dolejże nam wódki. Utopimy łzy i rozpacz, tęsknoty i smutki. Co nam świat ten, co nam życie, znać sam Bóg nas rzucił. Kiedyże to ranek szczęście nieszczęśliwym wrócił. Rżnij, muzyko, a my dalej walczmy choćby z Bogiem, który oko swe przymrużył nad naszym rozłogiem. Rżnij, muzyko, a ty pieśni leć w przestwór daleki. Świat przed tobą się ukorzy i uklękną wieki. Kaj, rozpaczaj, grzmij i czoło stawiaj zawierusze. Ziemię polską mieścisz w sobie, ach, i polską duszę.